Ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni. Zgodnie z przepisami prawa pańskiego ze świętym Józefem przynieśliście, Maryjo, dziecię, Jezus, do świątyni, aby przedstawić je Panu. Złożyliście też ofiarę przypisaną ubogim rodzicom, parę synogarlic albo dwa młode gołębie. Tego dnia przyszedł również do świątyni starzec Symeon. Był to człowiek prawy, pobożny, wyczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Matko, Ty rozpoznałaś w nim człowieka godnego zaufania, doświadczonego życiem, który wyczekuje Mesjasza. Pozwoliłaś mu wziąć Twego syna w objęcia. On zaś błogosławił Boga i mówił: teraz, o władco, pozwól odejść słudze Twemu w pokoju, według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego, Izraela. Maryjo, zastanawiam się, dlaczego ewangelista Łukasz zapisał, że wyznanie Symeona wywołało zdziwienie Józefa i Twoje. Mam silne przekonanie, że przecież Ty to już wszystko wiedziałaś. Serce Twoje zostało wtajemniczone w prawdę ukrytą od wieków i pokoleń, a teraz objawioną Jego świętym. Z pewnością święty Józef nie miał tak głębokiej świadomości Bożych tajemnic jak Ty. Z pokory jednak ukrywałaś wszystko w swoim sercu.
Niewiasto mężna, pełna łaski. Symeon zwrócił się potem już tylko do ciebie, matki nowonarodzonego Mesjasza. Jego słowa musiały mocno cię dotknąć. On, trzymając twe dziecię, rzekł do ciebie: oto ten przeznaczony jest na upadek i powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Jego słowa potwierdzają tajemnicę objawioną Tobie w zwiastowaniu jako przyszłej matce baranka przeznaczonego na ofiarę za wszystkich. O jakich zamysłach mówi? Czyje serce ma na myśli? Matko, czy Ty wiesz? Tak, z pewnością. Twoje serce, choć czyste i pokorne, już wówczas było ubogacone boskim poznaniem i światłem z nieba. Wielka mistyczka Maria Valtorta zapisała takie słowa Twego syna. Serce mojej matki doznało przeszycia mieczem boleści od chwili, w której światłość, opuszczając środek jedynego i troistego ognia, wniknęła w nią, rozpoczynając wcielenie Boga i odkupienie człowieka. To ukłucie mieczem wzrastało godzina po godzinie w czasie świętej brzemienności, kiedy krew boska tworzyła się przy źródle ludzkiej krwi, kiedy serce Syna biło według rytmu serca matki, kiedy wieczne ciało kształtowało się z Maryi, z niepokalanego ciała dziewicy. Szczęśliwość matki całującej swoje dziecko zamieniła się u Maryi w pewność męczennicy, która wie, że męczeństwo jest bliskie. Co zatem dało proroctwo Symeona? W relacji Marii Valtorty Jezus tłumaczy: ze względu na was było proroctwo Symeona, które obróciło ostrze w ranie Maryi, powiększając i zaostrzając ukłucie miecza. Zaprawdę powiadam wam, że między moim sercem, zatrzymanym w ruchu życia i rozszarpanym przez włócznie, a sercem najbardziej strapionej, która trzymała mnie na kolanach, nie było różnicy polegającej na tym, że jedno serce żyło, a drugie było martwe. Serce Maryi i jej łono zostało zabite, tak jak zadano śmierć mnie, niewinnemu.
Maryjo, ja wierzę, że właśnie tak było. Wierzę. Oddając syna w świątyni, Maryjo, potwierdziłaś ofiarowanie samej siebie dokonane w ukrytym ślubie dziewictwa oraz w dniu zwiastowania. Nie można mówić o ofierze syna bez matki, gdyż wasze serca są zjednoczone. Maryjo, jesteś nie tylko matką pierworodnego wobec stworzeń, ale wobec Ojca jest także pierworodną córką. Ciebie jako niepokalaną przewidział Ojciec na matkę swego jednorodzonego Syna. Dlaczego Symeon zwraca się do ciebie, a nie do świętego Józefa, który w ludzkich oczach uchodził za ojca dziecka? Już sam ten fakt świadczy o wyjątkowej twej roli w dziele odkupienia, które ma dokonać twój syn. Na Golgocie nie będzie opiekuna Józefa. Będziesz tylko ty, matka bolesna i zawsze wierna. Twoją świadomość wyjątkowej roli, o Matko Odkupiciela, potwierdził w scenie ofiarowania Symeon. Najpierw mówi o synu, następnie o tobie. Oto prawda o konsekwencjach Twej zgody wyrażonej w Nazarecie. Twoje fiat ukaże zamysły serc wielu, przede wszystkim jednak niezmienny zamysł samego Ojca. Ty będziesz karmić swoim mlekiem Odkupiciela, który konając na krzyżu wypowie: pragnę. Ty, Matko, będziesz wychowywać Syna, który przyszedł wypełnić prawo i zapowiedzi proroków. Ty budzić się będziesz na pierwsze dźwięki płaczu nowonarodzonego, aby być przy nim, aby nieść mu matczyną opiekę pośród ciemności nocy. W ten sposób przygotujesz się do dnia, w którym usłyszysz krzyk i płacz syna przybijanego do krzyża i jego modlitwy. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Niewiasto, oto syn twój. Aż po słowa: Wykonało się. Każde ze słów Syna dotknęło Twojego niepokalanego serca, Matki. Najbardziej ze wszystkich je zapamiętasz, zrozumiesz i przechowasz dla Kościoła wszystkich wieków. Dziewico z Nazaretu, Ty dałaś światu Odkupiciela. Jesteś tą, która go wykarmiła, która go na krzyżu ofiarowała. Matko, odbierając swego syna z rąk Symeona, wiedziałaś, że to dziecię do ciebie już nie należy, że dane jest tobie jako baranek, którego masz żywić i chować na ofiarę, na wykup za dzieci przybrane. Gdy ponownie tuliłaś Najsłodszego Jezusa do matczynej piersi, byłaś świadoma, że tulisz do siebie Zbawiciela świata, przeznaczonego na ofiarę za wielu. Przeczuwałaś całym sercem, że krew Twego Syna, który teraz odnajdywał przy Tobie bezpieczeństwo i błogi spokój, za wielu będzie wylana. Prorocze słowa starca jedynie pogłębiły Twoją świadomość odwiecznych planów Ojca. Zbawczy zamysł miłosiernego Stwórcy przechodził przez sam środek Twego matczynego serca. Tajemnica miłości Ojca, zanim stanie się tajemnicą krzyża posłusznego Syna, dotyka Twego dziewiczego serca matki. Było to serce współodkupicielki. Musiało więc być podobne do serca Odkupiciela. Posłuszeństwo z miłości do Ojca jeszcze bardziej jednoczy niż ludzkie więzi krwi Ciebie i Syna Bożego. Maryjo, tamtego dnia w świątyni była też prorokini Anna. Może jej obecność miała być dla ciebie pociechą i przypomnieniem, że to Pan sam wszystko prowadzi, że ty jesteś najpierw Jego umiłowaną córką. Czytamy u świętego Łukasza. Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera. Bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa 7 lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już 84 rok życia. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą.
Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o Nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jerozolimy. W tych słowach zwraca naszą uwagę dokładny opis Anny. Święty Łukasz określa ją jako prorokinię, jednak nic nie mówi o jej proroczej misji, ani nie przytacza żadnego jej słowa. Być może Anna w swoim środowisku była traktowana jako osoba obdarzona wyjątkowymi darami od Boga. Zapisał on, że Anna nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach, dzień i nocą. Czy ty, dziewico najczystsza, znałaś prorokinię Annę wcześniej? Jeśli tak, to w jakich okolicznościach? Skoro ta przez wszystkie dotychczasowe lata Twego życia bez reszty oddana była służbie Panu w jerozolimskiej świątyni. Wreszcie, cóż mogła Anna w przeszłości powiedzieć Tobie na tyle ważnego, że pozostało w Twojej pamięci, a teraz okazało się proroctwem, słowem od Pana? Cóż bowiem pozwala nazywać Annę prorokinią, co przecież jest określeniem bardzo rzadkim w Nowym Testamencie. Czy mogła ona przewidzieć Twoje szczególne wybranie, pełnię łaski, a może i boskie macierzyństwo? Matko Boża, Dziewico najczystsza, najpokorniejsza córko Ojca, pragnę wynagrodzić Tobie ból słów proroctwa i ukazać moje serce całkowicie Tobie oddane. Dziękuję za Twą miłość i za zgodę na przyjęcie woli Ojca, za trwanie przy Synu od kołyski po krzyż. Mamusiu, bądź i ze mną, gdy pragnę Bogu oddać całe moje życie. Amen.